Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, kłaniam się.
Kłaniam się, z tej strony Batman. I mam pytanie.
Kto?
Nie zostawiłem pana dzisiaj czarnej peleryny czasem?
No nie, przepraszam, to jakaś pomyłka chyba.
No gdzie pomyłka? No, dzisiaj był pan, zostawiłem czarną pelerynę przecież.
<laughs> Nie, ja nic nie zgubiłem, ja tylko mogę znaleźć.
Nie no, pan mnie nie rozumie. Ja u pana zostawiłem czarną pelerynę, może pan ją znalazł już.
Nie, nie znalazłem, nie zgubiłem żadnej peleryny.
Nie no, ja zgubiłem.
No to niech pan szuka dalej, no przepraszam pana bardzo, no. Nie, ale nie u mnie,
No ja pana przepraszam, no, jak nie ma?
ale nie u mnie.
Jak nie u pana?
No pewnie, że nie. To była pomyłka jakaś.
Przecież pamiętam, gdzie zostawiłem.
No to szukaj pan dalej, ale nie u mnie.
No panie, no u pana jest.
No to nie szukaj dalej, no.
No to pan poszuka, może w domu leży gdzie.
To pewnie, że tak, no szukam już teraz, no. Hej, cześć.
To dzięki, zadzwonię zaraz.
Dobry wieczór.
Dzwonię do pani z takim pytaniem, czy nie zostawiłem u pani czarnej peleryny?
Proszę?
Dzwonię zapytać. Halo?
Słucham?
Nie zostawiłem u pani czarnej peleryny?
No, pomylił sobie pan chyba numery.
No nie, no dzisiaj byłem.
A u kogo pan był?
U pani. Halo?
No, słucham pana.
Pana Batman.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony kurier firmy DHL. Mam przesyłkę dla pana.
Dla mnie pan ma przesyłkę?
No tak, tak.
No do kogo pan chciał dodzwonić?
Ja ten numer nie mam. Mam podany tylko na przesyłce i miałem dostarczyć. Ja czekam przed drzwiami. Przed domem.
To jakaś pomyłka, bo ja nic nie zamawiałem.
No to pan wyjdzie przed dom, to się dogadamy, bo nie wiem.
Aha, dobra, rozumiem. Dostał pan numer, dobra, już podchodzę.
Pani numer mam podany na przesyłeczce i jest 600 855 223.
Jaki pan ma numer podany? Nie.
Jak nie? No a pani jaki ma numer?
No, taki mam, no.
No jest przesyłeczka za 896 zł i 35 groszy. Pani wyłączy telewizor, bo nic nie słyszę.
A gdzie pan jest w ogóle?
No gdzie, no? No w samochodzie czekam.
Proszę?
Byłem pod pani drzwiami, ale teraz w samochodzie siedzę. Bo mnie...
Gdzie pan był? Pod jakimi drzwiami? Ja jestem cały czas w domu. Pod jakimi drzwiami?
No pod jakimi? No takimi to się otwierają, nie?
Proszę?
No pod takimi to się otwierają, no drzwiami. U pani. Pod tym mam podane, tak, pani numer,
No.
dane kontaktowe, których nie mogę udostępniać przez telefon i po prostu miałem dostarczyć tę przesyłkę tutaj, gdzie mam podane, taka jest moja rola i praca i po prostu rozumiem pani.
Ja pana rozumiem, ale ja jestem cały czas w domu, nikt tu do mnie nie dzwonił. Ja patrzę do drzwi, ja pana Proszę?
No ja do pani dzwonię. No ja do pani teraz dzwonię.
Gdzie pan do mnie dzwoni? 8 przez 30 ja mieszkam.
Ile?
8 przez 30.
No tak, no zgadza się.
No co się zgadza? No i gdzie pan dzwoni? Jak ja stoję tutaj i nie ma na klatce żywej duszy.
Ale dzwonię pani na telefon teraz.
No i co?
No i pani ze mną rozmawia.
No.
No.
No i co?
No pento, no i w samochodzie siedzę i zaraz... Słyszy mnie pani?
Jak pan ma przesyłkę, to proszę mi ją przynieść. Przecież co ja mam robić? Co to jest za przesyłka?
Proszę pani, w przesyłce nie wiadomo co jest, bo jest zaplombowana i tylko może pani ją otworzyć i to wszystko. Ja nie mogę otwierać.
Na moje Marta Stróż, Marta Klimkowska?
Tak.
A przecież ja nigdzie nic nie wysyłałam, ani nigdzie nic nie robiłam.
No bo pani brała udział w konkursie, tak?
Proszę?
Pani brała udział w konkursie, tak?
W żadnym konkursie nie brałam żadnego udziału.
No to jest nagroda dla pani.
Proszę?
Nagroda jest dla pani od ojca Ryzyka.
Od ojca Rydzyka?
Tak.
Ile tych pieniędzy?
850 zł.
No i pan to ma?
No a kto? Przecież no ja mam i pani musi dostarczyć.
Proszę?
No tak, no pieniądze mam do pani w przesyłce.
Pan mi to ma dostarczyć?
Tak, do pani.
I gdzie ja to mam iść za tym?
I pani to musi podpisać, bo chyba zostawię to na poczcie.
No ale gdzie ja mam zejść?
No bo pani jest w domu teraz, tak?
Jestem w domu.
Pani Marto, pani Marto.
To proszę. Tak?
Wie pani co, jak to zrobimy? Bo ja to miałem dostarczyć pani do 16, jest pół do piątej już.
No. No.
To zrobimy tak, że ja teraz pojadę porozwozić resztę i zgłoszę się tak za 15-20 minut.
No.
Jeśli się nie zgłoszę, to będzie na poczcie jutro do odebrania.
Dobrze, tu przyjdzie się pan do mnie, tak?
Tak, tak.
Do mnie. No to bardzo proszę.
Dobrze, to pieniążki przyniosę dla pani.
Dobra, ja czekam.
Dobrze, też czekam.
Słucham?
Dzień dobry, tutaj firma UPC, mam paczkę dla pana.
Dla mnie?
Tak, dokładnie. Stoję przed drzwiami.
Jest pan pod domem?
Tak, dokładnie.
To ja idę pod górę, będę za 3 minuty.
Dobrze, ja czekam.
Jak za 4 to kara będzie.
Dziękuję. Halo?
Dzień dobry, firma UPC Kurier. Stoję przed drzwiami i mam przesyłkę dla pana.
A przepraszam, gdzie pan stoi?
Przed drzwiami jestem.
Ale gdzie?
U pana przed domem.
Nawet zaraz.
A mnie w domu nie ma. A jest kurier skąd to jest?
Firma UPC przesyłka. Tu piszę tylko, że ten numer, pod ten numer dzwonię, bo w domu u pana nie chce mi nikt otworzyć.
No bo nikogo nie ma o tej porze. Czy może pan przyjechać około godziny 19?
A tylko, że ja tylko pracuję do 17 około, a już i tak już dłużej pracuję.
No to ja nic na to nie poradzę, ja jestem w pracy.
Więc ja
To niech pan odbierze paczkę na poczcie.
w Warszawie.
A od kogo jest ta przesyłka?
Piszę tylko, że od firmy DHL przesyłka dla UPC.
A to dlaczego pan pojechał do mnie do domu, a nie jest pan u mnie w biurze? Nie rozumiem tego.
Bo chodzi o to, że tu jest adres podany pana domu, dlatego pojechałem też do domu. Jakby był biura, to bym pojechał do biura.
No ale przecież nie wiem w ogóle co to jest.
Pan mieszka chyba w domu, a nie w biurze, co nie?
Dobrze. To teraz tak, czy może pan sobie zapisać adres do biura i dostarczyć tą przesyłkę do biura?
Tak, mogę.
Dobrze, to mógłbym prosić, jakby pan zapisał sobie teraz?
Tak, zapisuję już. Niech pan podaje.
Dobrze, to jest Aleja Jana Pawła II 27,
Tak.
szóste piętro,
Tak.
firma UPC
Tak.
i kod pocztowy 00867 Warszawa.
Dobrze, mam zapisany. Będę tak za pół godziny gdzieś tam.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję.
UPC?
A ja powiedziałem dla UPC, ale przypadek.
No!
Ja, dlatego się zgadzało i on nic nie powiedział. Od razu uwierzył.
Bo dlaczego do biura nie było, a on w biurze robi UPC?
Tak, pan?
Dzień dobry, kurier z tej strony, firma UPC, przesyłeczka dla pani.
Ale jaka? Z czym? Skąd? Że tak zapytam.
Skąd, z czym, nie mogę podawać przez telefon, a co jest, to też w sumie nie wiem, jest, wymiary są 30 na 50 cm i piszę pani adres i to wszystko.
Kurczę, ja nic nie zamawiałam, tak szczerze mówiąc. To jest zamówienie czy zapłacone? Jak to jest?
To już jest zapłacone, to trzeba tylko odebrać, podpis potrzebuję tylko i to wszystko.
A pan jest w klientach może?
Tak jestem.
U nas, że tak powiem, u mnie pod domem, że tak zapytam, bo jeżeli...
Dokładnie. Dzwoniłem przed chwilą i nikt nie chciał mi otworzyć, to zadzwoniłem do centrali i podali mi ten numer, żebym zadzwonił.
Wie pan co, niech pan podejdzie bramkę, że tak powiem, dalej. To jest taki duży żółty dom, tam będzie... Ja jestem obecnie w Warszawie, więc ja tego nie odbiorę. Niech pan, jeżeli to nie jest problem, podejdzie, siostra to odbierze.
Tylko dla sprawdzenia danych, może mi pani jeszcze raz powiedzieć pani imię i ja podejdę, ale muszę wiedzieć, ile ma pani lat?
Moje imię Dorota, Dorota Cholewi-Grotella.
Dobrze, dobrze, to się zgadza. Dobrze, to ja tam podejdę, tą paczkę mam, znaczy się tam zanieść, tak?
Tak, proszę zadzwonić się, tak jak mówię, siostra zejdzie, odbierze, tam podpisze, co będzie trzeba, nie ma problemu.
A siostry imię mogę zapytać?
Jeżeli... Proszę?
Siostra jak ma na imię?
Może być, będzie siostra Katarzyna albo Małgorzata, któraś z dwóch, a może nawet szwagier, nie wiem, kto będzie w domu, na pewno pan otworzy.
Aha, ale dobrze, dobrze, to ja będę zaraz.
Mam nogę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ja zadzwonię i poinformuję, że tam pan podjedzie.
No. Dobrze, dobrze, nie ma sprawy.
Dziękuję, dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tak, słucham?
Dzień dobry, tutaj kurier z firmy UPC, przesyłeczka jest dla pani.
Skąd?
Z UPC przesyłeczka jest dla pani.
Ode mnie z UPC jakaś przesyłka?
Nie, nie, ja tylko jestem donosicielem, to znaczy, że ja dostarczam przesyłkę. UPC. Przesyłka jest to jest nagroda pieniężna, przekaz pieniężny to jest.
Przekaz pieniężny?
Dokładnie. I przed chwilą byłem u pani przed domem i nie zastałem nikogo. W centrali dali mi pani numer.
Ale chwileczkę. A nazwisko?
Słucham?
Na Harmata Dominika, tak?
Tak, dokładnie.
Proszę pana.
Tak.
<laughs> To pan będzie... A gdzie pan w ogóle jest?
Teraz właśnie siedzę w samochodzie, bo nie zastałem nikogo w domu i właśnie ten numer dostałem, żeby zadzwonić.
Jest pan w Kozodrze, tak?
Tak, tak, jestem.
Chwileczkę, wie pan co, ja zaraz zadzwonię z drugiego telefonu, bo to nie jest ten numer.
To nie jest ten numer?
To jest ten numer, wie pan, ale to jest... Wcześniej ten numer miała córka.
Aha, dlatego. To niech pani może córce powie, nie wiem.
Tak, i ja zaraz zadzwonię do córki. Zaraz dam to dzwonię do córki.
Niech pani poda córkę do telefonu.
Podaj mu numer. Dobrze, zaraz podam panu numer albo... No, chwileczkę. No dobrze.
Numer do córki może wystarczy też.
Dobrze, dobrze, zaraz panu podam. No.
No już piszę.
Zaraz moment. Spokojnie, spokojnie. Tak, bo ja jadę samochodem.
Chwileczkę, chwileczkę. No masz. Proszę dzwonić po taki numer 692
Tak.
702 631.
Tak. Tak, dobrze.
Chwileczkę, dobrze. Zaraz ja z nią rozmawiam. Halo? Halo? Dominika, kurier do ciebie przyjechał. A gdzie ty jesteś? Z UPC. Nie. Czeka pod...
Słucham? Nic, bo przerywa trochę, nie słyszę dokładnie.
To ona już do domu.
Aha, to ja już podjadę. To ja już podjadę. To ja zaraz będę, dzwonię.
Dobrze. Dobrze.
Dobrze.
Dzień dobry. Z tej strony kurier UPC. Dostałem numer od pański, od mamy twojej. Przesyłeczkę mam.
Tak, ale chodzi o Dominikę.
Tak. Dobrze.
Proszę chwileczkę zaczekać. Za jakie 5 minutek będę.
Dobrze, ja czekam już niecierpliwie.
A pan jest na Kozodzy.
Słucham?
Tak, tak.
Na Kozodzy. Dobra, już podjeżdżam.
Tak.
Tak, słucham?
Dzień dobry, z tej strony kurier firmy UPC, przesyłeczka jest dla pani.
Dzień dobry, jest pan pod blokiem?
Tak, tak.
Moment, dobrze, ja już za chwilę będę, tak? Chwilę nie.
Dobrze, to ja czekam.
No, no.
Tak, słucham.
Tak, tutaj kurier firmy UPC, jest przesyłka dla pana. Stoję przed drzwiami.
Wie pan co, ale ja nic o takiej przesyłce nie wiem.
A to niech pan wyjdzie, to się dogadamy, bo chodzi o to, że przesyłka jest na pana i ten numer, pod ten numer i miałem zadzwonić i po prostu jest ta paczka, muszę ją oddać.
Ale pan jest na Kosynierów?
Nie, jestem na... Obok. Tak, tak, jestem tam. Tak, tak, dokładnie.
Na Kosynierów 23, tak?
Dokładnie. Tak, tak.
No to tam ktoś powinien być w domu, bo mnie nie ma w tej chwili, także nie ma szans, żebym ja wyszedł.
No to nie, bo akurat dzwoniłem do drzwi i nikt je nie chce otworzyć.
Ale domofonem czy na górze?
Domofonem.
A, bo tam domofon nie działa, wie pan co? I tu jest taki problem.
A. No to jak to teraz zrobić?
Wie pan co, ja zadzwonię do mamy i ona panu po prostu zdalnie z góry otworzy drzwi. Jak się drzwi otworzą na dole, to niech pan wchodzi na górę.
Dobrze, dobrze, dobrze. To ja wejdę.
A skąd ta paczka jest, niech mi pan powie?
Od firmy UPC tylko przesyłka pisze, nie wiem dokładnie od kogo.
Aha, no to dziwne, no ale dobra, okej. No to już dzwonię tam do mamy.
No. Okej.